Dzień dobry moje kochane skarby, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Na wstępie tego filmu chciałbym Was poprosić, że jeżeli Wam się filmik spodoba, proszę o pozostawienie łapki w górę i jakiegokolwiek komentarza. Na każdy komentarz odpowiadam, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. A jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to witam Was bardzo serdecznie, zachęcam do subskrypcji kanału, jak i również do włączenia dzwoneczka, aby otrzymywać wszystkie związane z moim kanałem powiadomienia. I zapraszamy wraz z Arturem Was na nasz drugi kanał Artur i Kacper Family, który będzie podlinkowany w komentarzu niżej pod tym filmem. Moje kochane skarby, dzisiaj filmik dość istotny i w mojej ocenie bardzo, bardzo potrzebny, jak i również bardzo, bardzo ważny, czyli porozmawiamy sobie na temat płynów micelarnych. Wielu konsumentów popełnia rażący błąd w stosowaniu płynów micelarnych, wręcz ich nadużywa. Także mam nadzieję, że dzisiejszy filmik przypadnie Wam do gustu i zostaną tutaj poruszone kwestie, które są Wam po prostu potrzebne. Płyn micelarny to jest generalnie rzecz biorąc mieszanina wody z substancjami pielęgnacyjnymi i detergentami. W głównej mierze płyn micelarny ma wykazywać właściwości rozpuszczające zanieczyszczenia, brud, jak i również produktu, produkty wodoodporne typu korektor, podkład, tusz do rzęs, cienie do powiek, eyeliner, pomada do brwi, pomadki matowe, zastygające, ogólnie produkty do makijażu. Płyn micelarny również posiada zdolności rozpuszczania filtrów ochronnych i oczyszcza naszą skórę. Ale wiele ludzi zastanawia się tak naprawdę po swoich złych doświadczeniach z płynami micelarnymi, czy naprawdę ten płyn micelarny jest nam potrzebny. W mojej ocenie płyn micelarny w zupełności nie jest potrzebny, a jego stosowanie wiąże się z pewnymi szkodami, które można zrobić swojej skórze. Nasza skóra, nasz mikrobiom skórny i nasza bariera lipidowa lubi bardzo delikatne obchodzenie się z nią. Lubi substancje lipidowe. Nienawidzi tarcia, agresywnego szorowania, jak i również jej naruszania jej bariery lipidowej. Niestety, wykonując demakijaż płynem micelarnym są stosowane waciki i pocieranie skóry wokół oczu, skóry twarzy wacikami pomaga oczywiście w tym, żeby doprowadzić do uszkodzenia bariery lipidowej. Dochodzi do uszkodzenia bariery lipidowej, do zwiększenia nadwrażliwości skóry, jak i również jej podrażnienia. Ponadto wielu ludzi popełnia wręcz niewybaczalny błąd, jakim jest niespłukiwanie płynów micelarnych. Producenci, którzy produkują płyny micelarne i piszą na opakowaniu, że płyn micelarny nie wymaga spłukiwania, powinni zostać pozwani do sądu za wprowadzenie konsumenta w błąd i narażanie Was, Waszej skóry na szkody z tym związane. Dlaczego? Wyobraźcie sobie taki schemat, że bierzecie troszeczkę pianki myjącej do mycia twarzy na dłoń. Nakładacie ją na twarz jako serum i ją zostawiacie. Nie spłukujecie tej pianki. Tak samo działa płyn micelarny.
Detergent pozostawiony na Waszej skórze może trwale rozwalić barierę lipidową, doprowadzić do silnego odwodnienia, przesuszenia skóry, do wysypu zapalnego, ponieważ może w wyniku uszkodzenia bariery lipidowej zostać wywołany silny stan zapalny, jak i również doprowadzić do totalnej utraty wilgoci Waszego naskórka. I szczerze powiedziawszy, jeżeli macie ten detergent na twarzy, to żadna pielęgnacja Was przed tym nie uchroni. Możecie sobie na ten detergent nakładać na różnego rodzaju najlepsze sera nawilżające bądź kremy, nawet tłusto-okluzyjne. Do zniszczeń w barierze lipidowej tak czy siak dojdzie. Dodatkowo, oprócz pozostawienia detergentu na skórze twarzy, jest jej nadmierne tarcie. To jest następna kwestia, która doprowadza do trwałego uszkodzenia bariery lipidowej, do uwrażliwienia skóry, do podrażnienia skóry. Skóra nienawidzi tarcia, intensywnego szorowania. Ona lubi, kiedy delikatnie ze skórą się obchodzimy, aby zachować zdrowie mikrobiomu skórnego, jak i również bariery lipidowej, która jest odpowiedzialna za ochronę naszej skóry przed różnego rodzaju czynnikami szkodzącymi ze środowiskowymi. O! Moje kochane skarby, posłuchajcie. W mojej ocenie płyn micelarny jest kategorycznie w zupełności niepotrzebny. Mamy na rynku wiele produktów, które skutecznie usuwają makijaż. Są to olejki hydrofilowe, masełka hydrofilowe, na przykład Bandi Anti-Irritate, masełko emoliencyjne, Faceboom Superstar masełko do demakijażu, Łatwo Poszło, Manufaktura Piękna olejek do demakijażu, Faceboom Skin Harmony olejek do demakijażu, hydrofilowe, które pod wpływem kontaktu z wodą zamieniają się w emulsję, którą bardzo łatwo zmyć bez pozostawienia tłustej warstwy na skórze i wtedy skórę twarzy myjemy żelem i mamy stuprocentowo oczyszczoną skórę bez uszkodzenia bariery lipidowej. Jeżeli nie zamierzacie rezygnować z płynu micelarnego, to ja Wam dam bezpieczniejszy i delikatniejszy sposób na jego wykorzystanie. Nie, nie trzyjcie skóry wacikami. Nalejcie sobie dużo, dość dużo tego płynu micelarnego na dłoń i po prostu go wmasujcie w skórę i rozpuśćcie te wszystkie brudy i zanieczyszczenia. Potem go zmyjcie, umyjcie buzię żelem. Lepsze dla skóry jest masowanie jej włas- naszymi własnymi dłońmi niż wacikami tarcie, które rozwala barierę lipidową, a rozwalona bariera lipidowa to jest najlepsza droga do przenikania wszystkich złych substancji. <laughs> Także wiecie, wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, czym skutkuje niezmywanie płynu micelarnego. Są osoby, które nie myją twarzy żelem, a wystarczy, że sobie przetrą dwa trzy razy płynem micelarnym i uważają, że ich skóra jest stuprocentowo czysta.
Nie jest stuprocentowo czysta. I nie będzie stuprocentowo czysta. Dodatkowo tarcie rozwala barierę lipidową i mikrobiom skórny, jak i również pozostawione na skórze detergenty robią to samo. Jak rozpoznać, że w składzie płynu micelarnego jest detergent? Otóż prawda jest taka, że w każdym płynie micelarnym jest detergent. Decylglukozyd, kokoglukozyd, kokamidopropyl betainę. To są zdecydowanie laurylglukozydę. To są detergenty, które występują w płynach micelarnych, które są odpowiedzialne za odepchnięcie brudu i zanieczyszczeń z naszej skóry twarzy. Więc zdecydowanie płyny micelarne w mojej ocenie są nagminnie błędnie stosowane przez wielu konsumentów i naprawdę płyn micelarny każdy trzeba ze skóry zmyć. Zmyć. Nie zostawiać go na skórze, nawet jak tak producent pisze. Producent, który pisze tak na opakowaniu, powinien dostać pozew sądowy za to albo karę, ponieważ naraża waszą barierę lipidową, zdrowie waszej skóry na niebezpieczeństwo. Nie pozostawiamy detergentów na skórze, dbamy o mikrobiom naszej skóry, jak i również o komplementarną ochronę bariery lipidowej. O tym należy pamiętać, na tym trzeba się skupić. Także oczyszczanie olejami hydrofilowymi, masełkami hydrofilowymi jak najbardziej będzie najdelikatniejsze i bardziej dobre dla naszej bariery lipidowej, ponieważ w takich produktach są produkty, składniki lipidowe, które fajnie reagują z naszą barierą lipidową, jak i również z mikrobiomem skórnym. Jeżeli macie skórę problematyczną i trądzikową, nie bójcie się maseł hydrofilowych i olejków. Wystarczy porządnej ich y, zmycia żelem myjącym później i nic Was nie zapcha, nic Wam się złego nie stanie. Także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wyczerpałem w bardzo merytoryczny, a też przystępny sposób. W razie jakichkolwiek pytań proszę pytać w komentarzu. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Buziaki wielkie. Hej.